Witam Was i zapraszam do obejrzenia pierwszego na moim kanale materiału ze wspaniałej gry, którą jest Portal. Nie będę Wam tłumaczył, czym ona jest, bo skoro dotarliście do tego filmiku, na pewno wiecie. No cóż, zaczynamy nową grę. Przepraszam, mam chrypkę. Tak więc, budzimy się w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Na jakimś dziwnym łóżku leżeliśmy. Tu jest jakiś dziwny licznik, który odlicza czas nie wiadomo do czego.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from
Por favor,
Donde Stand back. The portal will open in 3, 2, 1.
I dziwny głos. Tak, i tu się już pokazuje pierwsza z fajnych rzeczy gry Portal. Każdy przedmiot możemy podnosić, manipulować nim, możemy zrobić z nim praktycznie co chcemy. Na przykład taki kubek możemy jeszcze zbić. Możemy radio podnieść. Możemy coś takiego zrobić, nie wiem, jak to lubi.
Your business is appreciated.
Możemy spłukać toaletę. Tak, i tutaj to jest w ogóle bohaterka główna. Kierujemy tą postacią, którą widzimy w tym portalu. I na tym będzie polegać praktycznie cała rozgrywka. Od początku aż do końca. Będziemy rozwiązywać różne logiczne zagadki za pomocą tych oto portali, z których możemy przechodzić. Mamy portal pomarańczowy i niebieski. Postawienie portalu niebieskiego i pomarańczowego pozwala podróżować między nimi. Więc zaczynamy. Tak. To jest pierwsza zagadka. Jak to pierwsze zagadki, nie jest ona zbyt trudna. Widzimy przycisk. Możemy na nim stanąć i widzimy, że on otwiera drzwi, za które musimy się dostać. Ale jak z niego zejdziemy, drzwi się zamykają. Musimy więc podnieść kostkę klawiszem E, postawić ją
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each Test. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
No. Okej. Oto jest pierwszy poziom tej gry.
Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Tak, w jednym pomieszczeniu mamy kostkę, w drugim mamy guzik, tam mamy drzwi. Najpierw musimy się dostać po kostkę. Okej. Może jeszcze uda mi się, zdążę wyjść. Wow. Tylko kostka zdążyła. Takiej akcji jeszcze nie miałem w tej grze. Dobrze, ale idziemy z kostką już. Musimy się teraz dostać do przycisku, położyć kostkę.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Tak. I tą windą będziemy podróżować między każdym poziomem.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Niektóre z komentarzy GLaDOS są nawet zabawne. O. Oto jest działo portalowe. Zaraz wejdziemy w posiadanie tego cudeńka.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you
No i ten przyjemny kobiecy głos wytłumaczył wam podstawowe zasady obsługiwania tego cudeńka. Tak, możemy teraz własnoręcznie kreować niebieskie portale. Patrzcie, lewym przyciskiem myszy mogę strzelać niebieskim portalem. Co teraz zrobię właśnie? I wejdę. Tak.
Please proceed to the chamber lock.
Okej.
Mind the gap.
No i teraz pierwsza zagadka, w której musimy sami coś stworzyć. Tworzymy portal tutaj, przechodzimy. Tak samo tutaj tworzymy portal tam, przechodzimy.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested. Welcome to Test Chamber 4. You're doing quite well.
Tak, ten przycisk otwiera drzwi. Tu mamy portal, a tu kostkę. Więc musimy przetransportować kostkę na górę.
Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck.
To już jest piąty poziom. Nie myślcie, że gdy dojdziemy do 19 poziomu, ta gra od razu się skończy. Nie, w takim wypadku ta gra byłaby bardzo, ale to bardzo krótka. Nie wiem, wystarczyłyby chyba 3 odcinki, żebym mógł całą grę wam pokazać. Nie, tam jeszcze dalej jest gra. No tak, mamy dwa przyciski, drzwi, kostkę, portal i kostkę. Dobra, zaczynamy. Zapewne te dwa guziki muszą być jednocześnie wciśnięte, żeby otworzyć drzwi.
O, nie trafiłem. Dobrze, mamy kostki.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2.
Tak, myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek i zaprosić was do oglądania innych moich filmików i wyczekiwania następnych z tej wspaniałej gry o nazwie Portal.